Chcemy odwołania wójta, odwołania rady przed upływem kadencji.
Grupa inicjatywna skupiona wokół Andrzeja Nowaka na początku roku złożyła w magistracie wniosek o organizację referendum. Ma ono pozwolić na odwołanie władz gminy. Zdaniem wnioskujących Lipno jest źle zarządzane, czego dowodem są choćby ostatnie sądowe sprawy, w które zamieszani są wójt i jego zastępca. Przed dwoma tygodniami opuścili oni wprawdzie areszty, gdzie spędzili dwa miesiące, ale już w maju czekają na nich akty oskarżenia. Zarzuty to między innymi korupcja i przekraczanie uprawnień. Gminą Lipno nie kieruje obecnie formalnie nikt. Wojewoda odwołał komisarza, a wójt ma prokuratorski zakaz zbliżania się do urzędniczego fotela. Do przeprowadzenia referendum w Lipnie został miesiąc, a jego inicjatorzy mają teraz nadzieję, że mieszkańcy nie będą obojętni wobec ważnego samorządowego głosowania.
Staramy się pozyskać środki na to, żeby poinformować ludzi na plakaty. Chcemy wydać jakąś taką broszurę, gazetkę, żeby poinformować ludzi, dlaczego to referendum, tak żeby każdy mógł, czy ma internet, czy nie ma internetu, mógł dowiedzieć się, o co nam właściwie tak naprawdę chodzi. Dlaczego warto pójść do referendum i podjąć jakąkolwiek decyzję, ale po prostu pójść.
Aby referendum było ważne, musi być odpowiednia frekwencja.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia os-, tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć osób dokładnie musi pójść do referendum, żeby było istotne.
Obawiacie się o frekwencję, czy nie?
Powiem szczerze, obserwuję referendum, które dzieją się na terenie Polski ostatnio w odwołaniach burmistrzów czy wójtów i no z tym bywa różnie, tej, z tą frekwencją. Aczkolwiek u nas sytuacja jest wyjątkowa. No, w tej chwili nie ma włodarzy, tak? No nie wiadomo co z zarzutami. No, myślę, że warto przerwać impas, który jest w gminie Lipno i, i zrobić z tym porządek.
Referendum samorządowe w Lipnie ma się odbyć dwudziestego maja. Niewykluczone, że zanim do niego dojdzie, strony spotkają się w sądzie. Grupa inicjatywna konsultuje właśnie z prawnikami możliwość złożenia pozwu w trybie wyborczym w sprawie publikacji na blogu twoja gmina lipno kropka p l tekstu autorstwa jednego z radnych. Andrzej Klecha zarzuca w nim, że inicjatorzy referendum, tu cytat, doprowadzili do zatrzymania wójta i zablokowania gminnych inwestycji. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.